pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku. Berlin, Niemcy. Po muzycznych fanfarach pod batutą słynnego kompozytora Richarda Straussa, obwieszczających przybycie Adolfa Hitlera do tłumnie zgromadzonych Niemców, nazistowski dyktator otwiera jedenaste letnie Igrzyska Olimpijskie. Wysyłając swoje drużyny na igrzyska, czterdzieści dziewięć narodów legitymizuje nazistowski reżim zarówno w oczach świata, jak i niemieckiej publiczności. Trzecia Rzesza zamierza wykorzystać to wydarzenie do celów propagandowych i promuje wizerunek nowych, silnych i zjednoczonych Niemiec, jednocześnie maskując ataki reżimu na Żydów i Romów, a także rosnący militaryzm. Igrzyska przedstawiają zagranicznym widzom obraz pokojowych i tolerancyjnych Niemiec i są spektakularnym sukcesem propagandowym nazistów. Wśród stu tysięcy widzów podczas ceremonii otwarcia znajduje się francuska lekkoatletka, która jest honorowym gościem Führera. Podczas drugiej wojny światowej ta córka francuskiego arystokraty będzie współpracować z nazistami i reżimem Vichy we Francji, a ze względu na jej zaangażowanie w tortury i czerpanie z nich przyjemności stanie się znana jako Hiena Gestapo. Nazywa się Violette Morris. Violette Morris, najmłodsza z sześciu sióstr, urodziła się osiemnastego kwietnia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego trzeciego roku w Paryżu we Francji. Jej rodzicami byli Elizabeth Sakini, pochodząca z arabskiej rodziny z Jerozolimy, i baron Pierre-Jacques Maurice, emerytowany oficer kawalerii. Młoda Violette uczęszczała do szkoły przyklasztornej w Huy, w Belgii, gdzie lekcje wychowania fizycznego były prowadzone przez brytyjskie zakonnice, które były aktywnymi sportowcami amatorami. Zauważyły one talent sportowy Violette i od piętnastego roku życia Morris trenowała w klubie bokserskim. Pierwsza wojna światowa rozpoczęła się dwudziestego ósmego lipca tysiąc dziewięćset czternastego roku, a klub bokserski, w którym trenowała Violette, został zamknięty i przekształcony w Centrum Czerwonego Krzyża. W sierpniu tysiąc dziewięćset czternastego roku wyszła za mąż za Cypriena Edwarda Josepha Guru. Następnie Violette zgłosiła się na ochotnika na front, pracowała jako kierowca karetki pogotowia oraz kurier i była znana ze swojej odwagi. Jednak latem tysiąc dziewięćset szesnastego roku zachorowała na zapalenie opłucnej i spędziła kilka miesięcy w szpitalu wojskowym. Nie wróciła już na front. Wielka wojna zakończyła się jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku i w tym samym roku zmarli jej rodzice, pozostawiając jej znaczny spadek. Jej małżeństwo, które prawdopodobnie zostało zaaranżowane, zakończyło się rozwodem w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku. Violette Morris była bardzo silna i miała męską aparycję. Ważyła sześćdziesiąt osiem kilogramów i mierzyła sto sześćdziesiąt sześć centymetrów wzrostu.
Choć jej pulchna sylwetka na to nie wskazywała, była niesamowicie szybka. Uprawiała wiele sportów, w tym rzut dyskiem, pchnięcie kulą i piłkę wodną w drużynie narodowej, gdy nie było drużyny kobiet. Co więcej, rywalizowała również w boksie, często przeciwko mężczyznom, z którymi czasami wygrywała. Grała w dwóch paryskich drużynach piłkarskich, w Femina Sport Paris w latach tysiąc dziewięćset siedemnaście do tysiąc dziewięćset dziewiętnaście i w Olympique Paris w latach tysiąc dziewięćset dwadzieścia do tysiąc dziewięćset dwadzieścia sześć oraz w reprezentacji Francji. Startowała w kolarstwie szosowym i torowym, a także w wyścigach samochodowych, jeździe konnej, tenisie i pływaniu. Była ambitna i odnosiła sukcesy we wszystkich dyscyplinach sportowych, a jej motto brzmiało: co może zrobić mężczyzna, może zrobić Violette. W sumie zdobyła dwadzieścia tytułów krajowych, około dziesięć medali w zawodach krajowych i międzynarodowych. Wzięła udział w ponad stu pięćdziesięciu zawodach lekkoatletycznych i wzięła udział w ponad dwustu meczach piłki nożnej. Podczas jednego z meczów uderzyła sędziego piłkarskiego, a także została oskarżona o podawanie amfetaminy innym zawodnikom. Violette Morris była znaną osobistością na paryskiej scenie artystycznej oraz bohemy i od dawna przyjaźniła się z urodzoną w Ameryce artystką rozrywkową Josephine Baker, aktorem Jean Marin oraz poetą, autorem i filmowcem Jeanem Cocteau. W tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku Francuska Federacja Sportu Kobiet odmówiła odnowienia licencji sportowej Morris ze względu na jej styl życia, przez co nie mogła wziąć udziału w Igrzyskach Olimpijskich w Amsterdamie w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku. Zignorowała przepisy dotyczące ról i nosiła spodnie, co w tamtym czasie było zabronione dla kobiet. Jeździła na motocyklu, była nałogową palaczką, prowadziła otwarcie lesbijski styl życia i często przeklinała. Morris usunęła piersi przez mastektomię, zgodnie z jej własnym oświadczeniem, aby łatwiej zmieścić się za kierownicą swojego samochodu wyścigowego. Po tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku jej licencja na wyścigi samochodowe została cofnięta z podobnych powodów moralnych, a Morris założyła sklep z częściami samochodowymi w Paryżu. Wraz ze swoimi pracownikami budowała samochody wyścigowe, ale firma zbankrutowała. W tysiąc dziewięćset trzydziestym roku Morris bezskutecznie pozwała Francuską Federację Sportu Kobiet, domagając się odszkodowania, ponieważ nie mogła już zarabiać jako sportowiec. Podczas procesu wykorzystano przeciwko niej mało znane rozporządzenie z tysiąc osiemsetnego roku zakazujące kobietom noszenia spodni. Po procesie Morris powiedziała: Żyjemy w kraju zepsutym przez pieniądze i skandale, rządzonym przez mówców, intrygantów i tchórzy. Ten kraj małych ludzi nie jest godny swoich starszych, nie jest godny przetrwania. Pewnego dnia jego rozkład sprowadzi go do poziomu niewolnika, ale jeśli nadal tu będę, nie będę jednym z niewolników. Proszę mi wierzyć, nie mam takiego temperamentu.
W tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku niemiecka dziennikarka Gertrude Hanecker, była rywalka w wyścigach samochodowych, podobno skontaktowała się z Morris, aby zwerbować ją jako szpiega dla S D, nazistowskiej niemieckiej służby bezpieczeństwa. Morris znała ludzi w całej Francji i zdobyła doświadczenie w pierwszej wojnie światowej, co czyniło ją interesującą dla S D. Mówi się, że Morris następnie podróżowała po Francji i zbierała informacje na temat lokalizacji francuskiej armii, zwłaszcza na temat linii Maginota, systemu obrony wzdłuż granicy francusko-niemieckiej oraz najnowocześniejszego francuskiego czołgu, głównego czołgu bojowego Soma S trzydzieści pięć. W międzyczasie mieszkała na swojej łodzi mieszkalnej na Sekwanie i utrzymywała się z lekcji tenisa i jazdy samochodem oraz handlu na czarnym rynku. Kiedy pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku Adolf Hitler otworzył jedenaste Igrzyska Olimpijskie, Violette Morris została zaproszona do udziału w wydarzeniu przez samego Adolfa Hitlera, stając się jego gościem honorowym. W tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku Międzynarodowy Komitet Olimpijski przyznał Berlinowi organizację letnich Igrzysk Olimpijskich w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku. Wybór ten sygnalizował powrót Niemiec do światowej społeczności po ich izolacji po klęsce w pierwszej wojnie światowej. Dwa lata później przywódca partii nazistowskiej Adolf Hitler został kanclerzem Niemiec i szybko przekształcił kruchą demokrację w jednopartyjną dyktaturę, która prześladowała Żydów, Romów, wszystkich przeciwników politycznych i innych. Nazistowskie roszczenia do kontrolowania wszystkich aspektów niemieckiego życia objęły także sport. Niemieckie obrazy sportowe z lat trzydziestych służyły promowaniu mitu aryjskiej wyższości rasowej i sprawności fizycznej. W rzeźbach i innych formach niemieccy artyści idealizowali dobrze rozwinięte napięcie mięśniowe i heroiczną siłę sportowców oraz podkreślali pozornie aryjskie rysy twarzy. Takie obrazy odzwierciedlały również znaczenie, jakie nazistowski reżim przywiązywał do sprawności fizycznej, będącej warunkiem wstępnym służby wojskowej. W kwietniu tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku we wszystkich niemieckich organizacjach sportowych wprowadzono politykę tylko dla Aryjczyków. Nie-Aryjczycy, Żydzi lub osoby z żydowskimi rodzicami i Romowie byli systematycznie wykluczani z niemieckich obiektów sportowych i stowarzyszeń. Niemiecki Związek Bokserski wydalił zawodowego mistrza wagi półciężkiej Ericha Seeliga w kwietniu tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku, ponieważ był on Żydem.
Inny żydowski sportowiec Daniel Prenn, najwyżej sklasyfikowany niemiecki tenisista, został usunięty z niemieckiej drużyny Pucharu Davisa. Gretel Bergmann, światowej klasy skoczkini wzwyż, została wydalona ze swojego niemieckiego klubu w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku i wykluczona z niemieckiej drużyny olimpijskiej w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku. Żydowscy sportowcy, wykluczeni z niemieckich klubów sportowych, gromadzili się w oddzielnych żydowskich stowarzyszeniach, w tym w grupach Maccabi i Shield oraz w zaimprowizowanych oddzielnych obiektach. Jednak te żydowskie obiekty sportowe nie były porównywalne z dobrze finansowanymi niemieckimi grupami. Romowie, w tym sintijski bokser Johann Rukeli Trollmann, również zostali wykluczeni z niemieckiego sportu. Jako symboliczny gest mający na celu uspokojenie międzynarodowej opinii, niemieckie władze pozwoliły gwieździe szermierki Helene Mayer reprezentować Niemcy na Igrzyskach Olimpijskich w Berlinie. Mayer była postrzegana jako niearyjka, ponieważ jej ojciec był Żydem. Zdobyła srebrny medal w szermierce indywidualnej kobiet i podobnie jak wszyscy inni medaliści z Niemiec, oddała nazistowski salut na podium. Żaden inny żydowski sportowiec nie startował dla Niemiec w letnich igrzyskach. Mimo to dziewięciu sportowców, którzy byli Żydami lub mieli żydowskie pochodzenie, zdobyło medale na nazistowskich Igrzyskach Olimpijskich. W tym Mayer i pięciu Węgrów. Siedmiu żydowskich sportowców ze Stanów Zjednoczonych pojechało do Berlina. Podobnie jak niektórzy europejscy żydowscy zawodnicy na olimpiadzie, wielu z tych młodych mężczyzn było naciskanych przez organizacje żydowskie, by zbojkotować igrzyska. Sportowcy ci zdecydowali się rywalizować z różnych powodów. Większość z nich nie zdawała sobie wówczas w pełni sprawy z zakresu i celu nazistowskich prześladowań Żydów i innych grup. W sierpniu tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku nazistowski reżim próbował zakamuflować swoją brutalną rasistowską politykę, podczas gdy był gospodarzem letnich Igrzysk Olimpijskich. Większość antyżydowskich znaków została tymczasowo usunięta, a gazety stonowały swoją ostrą retorykę zgodnie z dyrektywami Ministerstwa Propagandy kierowanego przez Józefa Goebbelsa. W ten sposób reżim wykorzystał Igrzyska Olimpijskie do zaprezentowania zagranicznym widzom i dziennikarzom fałszywego obrazu pokojowych, tolerancyjnych Niemiec. Naziści poczynili skomplikowane przygotowania do letnich igrzysk i zbudowali ogromny kompleks sportowy, w tym nowy stadion i najnowocześniejszą wioskę olimpijską dla sportowców. Flagi olimpijskie i swastyki zdobiły pomniki i domy świętującego, zatłoczonego Berlina. Większość turystów nie wiedziała, że nazistowski reżim tymczasowo usunął antyżydowskie znaki, ani o policyjnej łapance Romów w Berlinie, zarządzonej przez niemieckie Ministerstwo Spraw Wewnętrznych.
szesnastego lipca tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku około ośmiuset Romów mieszkających w Berlinie i okolicach zostało aresztowanych i internowanych pod strażą policji w specjalnym obozie na berlińskich przedmieściach Marzahn. Niemcy zwyciężyły w jedenastych Igrzyskach Olimpijskich. Niemieccy sportowcy zdobyli najwięcej medali, a niemiecka gościnność i organizacja zdobyły uznanie odwiedzających. Większość relacji prasowych powtórzyła raport New York Timesa, że igrzyska przywróciły Niemcy do grona narodów, a nawet sprawiły, że Niemcy znów stali się bardziej ludzcy. Rzeczywistość okazała się jednak zupełnie inna. Trzy dni po igrzyskach kapitan Wolfgang Fürstner, szef wioski olimpijskiej, popełnił samobójstwo, gdy został zwolniony ze służby wojskowej z powodu swojego żydowskiego pochodzenia. Wraz z zakończeniem igrzysk ekspansjonistyczna polityka Niemiec oraz prześladowania Żydów i innych osób określanych jako wrogie państwa przyspieszyły, a ich kumulacją była druga wojna światowa i Holokaust. W Wigilię tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku Violette Morris została aresztowana za zabicie byłego legionisty na pokładzie swojej łodzi mieszkalnej. Morris była sądzona w marcu tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku, ale została uniewinniona, gdy sąd przyjął jej apel o stosowanie samoobrony. Druga wojna światowa rozpoczęła się pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, kiedy nazistowskie Niemcy napadły na Polskę. Kampania w Polsce zakończyła się szóstego października tego samego roku wraz z podziałem i aneksją całego kraju przez Niemcy i Związek Radziecki. Niemiecka inwazja na Francję, Belgię, Luksemburg i Holandię rozpoczęła się dziesiątego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego roku i stała się znana jako Bitwa o Francję. Kraje te wraz z Francją zostały podbite w ciągu sześciu tygodni. Uważa się, że podczas niemieckiej okupacji Francji Morris nadal pracowała dla Niemców, zwłaszcza dla dowódcy Policji Bezpieczeństwa w Paryżu, Helmuta Knochena. Jej głównym zadaniem podczas wojny było zakłócanie działania S O E, Zarząd Operacji Specjalnych, brytyjskiej organizacji, która pomagała ruchowi oporu. Oprócz bycia szpiegiem nazistów, była również zaangażowana w torturowanie podejrzanych podczas przesłuchań. Jej reputacja jako osoby zaangażowanej w tortury i czerpiącej z nich przyjemność sprawiła, że stała się znana jako hiena Gestapo. W dniu dwudziestego szóstego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku podczas jazdy samochodem po wiejskiej drodze w Normandii z rodziną Bayel, która miała korzystną pozycję w nazistowskim reżimie we Francji, samochód Morris zgasł i zatrzymał się. Wcześniej tego dnia silnik został uszkodzony przez członków francuskiego ruchu oporu.
Kiedy samochód się zatrzymał, członkowie ruchu oporu wyszli z ukrycia i otworzyli ogień do samochodu. Osoby siedzące w pojeździe, troje dorosłych, w tym pięćdziesięciojednoletnia wówczas Violette Morris i dwoje dzieci, zostały zabite. Ciało Morris podziurawione kulami zostało przewiezione do kostnicy, gdzie pozostawało nieodebrane przez miesiące, zanim zostało pochowane w nieoznakowanym grobie komunalnym. Po Violette Morris nie było wylanych żadnych łez. Dziękujemy za oglądanie kanału World History. Pamiętaj, aby polubić i zasubskrybować oraz kliknąć dzwoneczek, aby nie przegapić naszych kolejnych odcinków. Dziękujemy i do zobaczenia następnym razem na kanale.